Osiągnąwszy najdalszy punkt naszej wyprawy, czyli Park Narodowy Una w Bośni i Hercegowinie, kierujemy się już na północ, czyli ku domowi. Ale z zamiarem odwiedzenia po drodze stolicy Chorwacji, Zagrzebia. Naszym głównym dzisiejszym celem jest nocleg na kempingu Mini Pet Farm, znajdujący się czterdzieści cztery kilometry na północ od Zagrzebia. I tu miłe zaskoczenie. Nawigacja chciała nas poprowadzić drogą okrężną, ale że w obszarze administracyjnym Zagrzebia znajduje się pasmo górskie Medrednica, więc poszukaliśmy drogę na skróty przez tą górę z ładnymi zakrętami i winklami, a także z dobrej jakości asfaltem. Stolica Chorwacji to spore i ładne miasto z wieloma zabytkami, liczące siedemset sześćdziesiąt siedem tysięcy mieszkańców. Jako nieliczna z europejskich metropolii, Zagrzeb ma w bezpośrednim sąsiedztwie park przyrody, a kręta droga tam prowadząca skusiła nas do przejechania przez tę górę. Droga ma długość około trzynastu kilometrów i pokonuje pięćset trzydzieści dwa metry w pionie ze średnim nachyleniem pięć i cztery dziesiąte procent. Bardzo miła przejażdżka po dobrej nawierzchni z wieloma zakrętami, także tymi ostrymi typu agrafka. Popatrzcie i ocencie sami.
Na górze można smacznie zjeść, w cenie dwanaście euro za obiad. Tutejsze miasteczko jest też urocze. A my dojeżdżamy na nasz kemping. W ciągu dnia było małe obłożenie, ale do wieczora wszystkie parcele zapełniły się. Po sąsiedzku jest mały staw udostępniony turystom z bardzo ciepłą wodą. Dodatkową atrakcją jest mini farma ze zwierzętami gospodarskimi.
I w lusterku ja. <laughs> Z bazylem. I tak się kończy kolejny piękny dzień naszej wyprawy. Dobranoc.